Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Witaj w kolejnym odcinku. W dzisiejszym nagraniu chciałbym powiedzieć Ci, dlaczego pozycjonowanie nie działa i dlaczego pozycjonowanie nie generuje klientów do Twojego biznesu. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! Ok, dlaczego pozycjonowanie nie działa? Większość przedsiębiorców uważa, że jeżeli już osiągnie wysokie pozycje w Google, no to wtedy będzie generować klientów, będzie generować zyski. Oczywiście nie jest to prawda, bo nawet jeśli Twoja strona uzyska wysoką pozycję w Google, to jeszcze ta Twoja strona musi być dobrze zbudowana, aby klienci potrafili właśnie z niej skorzystać i zostać Twoimi klientami. Dlaczego pozycjonowanie nie działa, czyli nie generuje klientów do Twojej firmy? Po pierwsze, musisz celować w słowa kluczowe w top trzy, które znajdują się na każdym etapie ścieżki procesu zakupowego. Czyli mam na myśli to, że jeżeli sprzedajesz herbatę yerba mate, to powinieneś się pozycjonować nie tylko na frazę kluczową yerba mate, ale na wszystkie frazy kluczowe, które będą prowadziły do zakupów herbaty yerba mate. Czyli na przykład powinieneś stworzyć sobie poradnik na temat właściwości yerba mate. Powinieneś napisać coś na swojej stronie, na swoim blogu o składzie yerba mate. Powinieneś coś napisać o parzeniu yerba mate i tak dalej, i tak dalej. Więc musisz nie tylko stworzyć poradniki, zoptymalizować te poradniki pod odpowiednie słowa kluczowe, ale musisz być także w top trzy na te słowa kluczowe. To, że Twoja strona znajdzie się w top dziesięć, to jeszcze nie oznacza, że użytkownik stanie się Twoim klientem, ponieważ właśnie nad wynikami organicznymi często jeszcze znajdują się reklamy płatne Google Ads, reklamy produktowe i tak naprawdę to, że będziesz na dziesiątej pozycji w wynikach organicznych, nie generuje Ci, nie gwarantuje Ci jeszcze kliknięć, nie gwarantuje Ci odwiedzin, a co więcej, z tych odwiedzin tylko część osób stanie się Twoimi klientami. Więc musisz celować w top trzy, bo tam jest największa klikalność. I musisz celować we frazy kluczowe, które będą generować klientów na każdym etapie ścieżki zakupowej, o której Ci powiedziałem przed chwilą. Po drugie, już z poziomu wyników wyszukiwania musisz wyróżnić swoją stronę na tle konkurencji, pokazać, że Twoja strona jest lepsza od konkurentów. I aby to zrobić, wynik wyszukiwania w Google składa się z tytułu, przyjaznego adresu U R L i meta opisu. A więc tytuł właśnie w wynikach wyszukiwania powinien zawierać najważniejsze słowo kluczowe, na które chcesz się pozycjonować. To słowo kluczowe powinno być z przodu i tytuł powinien zawierać około sześćdziesiąt siedemdziesiąt znaków. Przyjazny adres U R L powinien zawierać H T T P S, tak? Czyli jeżeli to jest sklep internetowy, to H T T P S jest bardzo ważny i przyjazny adres U R L powinien zawierać frazy kluczowe po myślniku bądź po podkreślniku, czyli herbata, myślnik, yerba, myślnik, mate, tak? W adresie przyjaznym. I meta description powinien zawierać około sto sześćdziesiąt znaków, powie-, powinien zawierać zachętę do kliknięcia, czyli call to action Powinien zawierać jakieś unikalne cechy tego produktu bądź Twojej firmy, na przykład bardzo fajnym elementem w metaopisie, który możesz zawrzeć, jest na przykład darmowa wysyłka za zero złotych. W metaopisie powinieneś także zawierać jakieś znaki specjalne, grafiki, na przykład grafika telefonu, grafika gwiazdki. Są to tak zwane znaki specjalne, które także będą wyróżniać Twój wynik wyszukiwania na tle konkurencyjnych wyników. Po trzecie, wynik wyszukiwania powinien prowadzić klienta do odpowiedniej podstrony w serwisie, gdzie będzie realizowany konkretny cel. Czyli na przykład, jeżeli chcesz się pozycjonować na jakieś słowo kluczowe, powinien zobaczyć w wynikach wyszukiwania Google, jaki typ strony rankuje w wynikach wyszukiwania na dane zapytanie, tak? Może to być na przykład strona poradnikowa, może to być strona produktowa, może to być jakaś realizacja, recenzja i tak dalej, tak? Musisz właśnie ocenić już z poziomu wyniku wyszukiwania, jak Google interpretuje dane słowo. Czy na daną frazę kluczową lepiej stworzyć wpis blogowy, czy może jednak inny rodzaj podstrony w serwisie, tak? I pamiętaj, jeżeli użytkownik wchodzi z wyniku wyszukiwania na Twoją stronę internetową, to on właśnie oczekuje odpowiedzi na to zapytanie, jakie on e, zapytał, jakie on wpisał w pole wyszukiwarki Google. Jeżeli ta odpowiedź nie będzie wystarczająca, wówczas on z tej podstrony wyjdzie. Co więcej, Twoja podstrona w serwisie powinna mieć jakiś określony cel. Jeżeli to jest wpis o parzeniu herbaty yerba mate, to właśnie z poziomu tego wpisu dobrze by było podlinkować produkty, gdzie będziesz mógł podlinkować swoją herbatę yerba mate, którą sprzedajesz w swoim sklepie internetowym. Dzięki temu z wpisu blogowego na przykład będziesz mógł podlinkować stronę produktową i wspomóc linkowanie wewnętrzne, które jest bardzo mocne w procesie pozycjonowania stron internetowych. Jeżeli prowadzisz na przykład jakiś biznes lokalny, tak, i także wpiszesz jakiś wpis poradnikowy, to bezpośrednio we wpisie możesz także umieścić jakieś pola, boksy, grafiki zachęcające do skorzystania z usług Twojej firmie, tak? Więc to jest bardzo ważne, aby każda podstrona w serwisie realizowała jakiś konkretny cel. Czyli nie była to strona typowo strona pod pozycjonowanie, gdzie wypozycjonuje się wysoko i nic z tego nie będzie, tylko tworzenie danej podstrony w serwisie powinno skutkować wywołaniem jakichś akcji w, e, przez użytkownika, tak? Czy to skorzystanie z Twojej oferty, czy zakup produktu w sklepie internetowym. Po czwarte, strona, na której ląduje potencjalny klient, powinna zostać zoptymalizowana i prowadzić do sprzedaży. Czyli co mam na myśli? Jeżeli właśnie generujesz jakąś podstronę w serwisie, to musisz ją zoptymalizować pod określoną grupę słów kluczowych, na które będziesz się pozycjonował. Czyli to nie może być podstrona o wszystkim i o niczym, tylko właśnie Twoja strona powinna być dobrze przemyślana strukturalnie, aby każdą podstronę z osobna optymalizować na określoną grupę fraz kluczowych, na które będziesz chciał pozycjonować. I po piąte, Cała strona musi być szybka, musi być mobilna, czytelna dla użytkownika, ponieważ dzięki temu użytkownicy będą mogli dokonywać swobodnie zakupów w Twoim sklepie internetowym bądź realizować inne cele biznesowe, na przykład jeżeli chodzi o biznes lokalny. I tylko takie podejście do S E O jest nastawione do klientów długoterminowo. Tym się właśnie zajmujemy, pomagając zwiększyć widoczność w wynikach organicznych dla mniejszych i większych klientów dzięki bezpłatnym wynikom wyszukiwania Google. A więc podsumowując, pozycjonowanie nie działa, bo nie celujesz we frazy w top trzy, bądź te frazy są nieodpowiednie. Powinieneś celować we frazy, które e, będą generować klientów na każdym etapie procesu ścieżki zakupowej. Po drugie, z poziomu wyniku wyszukiwania musisz wyróżnić swoją stronę na tle konkurencji. Po trzecie, wynik wyszukiwania powinien prowadzić do odpowiedniej podstrony w Twoim serwisie. Po czwarte, strona, na której ląduje potencjalny klient, musi zostać zoptymalizowana pod odpowiednią grupę fraz kluczowych i ta podstrona musi realizować jakiś określony cel biznesowy. I po piąte, Twoja witryna musi być szybka, mobilna i czytelna dla użytkownika, w efekcie czego Twoje S E O będzie generowało klientów długoterminowo. Jeżeli chciałbyś, aby Twoje S E O generowało klientów długoterminowo z wyniku wyszukiwania Google, to właśnie tym się zajmujemy i tym Ci pomożemy. Zapraszamy do naszej firmy Projekt Marketing. Tam właśnie pomożemy Ci zdobywać klientów S E O długoterminowo. Ok, mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie wartościowy i pomocny. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę.